Nazywam się Tomek Styk, zajmuję się dietetyką i głównym przedsięwzięciem, które rozwijam z moim zespołem, jest pierwiastkowe programowanie żywienia w sporcie wyczynowym. Tak w skrócie staram się, żeby moi pacjenci zachowali jak najdłużej zdrowie i mogli poprawić swoje wyniki. Wideo będę wykorzystywał do tworzenia materiałów, które będą przygotowane dla mojego zespołu, czyli do użytku wewnętrznego, oraz chciałbym dotrzeć z tymi treściami do szerszej widowni poprzez wykorzystanie mediów społecznościowych i kanałów dostępu takich jak YouTube, ponieważ uważam, że brak tej wiedzy najczęściej sprawia, że sportowcy wyczynowi tracą zdrowie, a mogliby temu zapobiec. Na szkoleniu Tomka dowiedziałem się wielu praktycznych rzeczy i to dla mnie jest najważniejsze w szkoleniu, aby wiedza, którą zdobywam, była możliwa do zastosowania i dzięki temu, że Tomek pokazywał na własnym przykładzie, na własnych doświadczeniach te wszystkie elementy, zobaczyłem, jak to wygląda w praktyce i że to wcale nie jest trudne i tak naprawdę wykorzystanie tych kanałów może być dobrą zabawą. Dzięki.